Prezydentura jak kraj, pęknięta na pół. Andrzej Duda w oczach Polaków. Mój dom murem podzielony, piosenka kultu mimo upływu lat nie traci na aktualności. Polska, nasz dom, politycznie pęknięta jest od lat i nie wygląda na to, żeby cokolwiek miało się zmienić. A już na pewno nie będzie tak w kontekście oceny kończącej się właśnie drugiej kadencji prezydenta Andrzeja Dudy. Zapytaliśmy o nią Polaków w badaniu panelu Ariadna. Skrajne opinie o Andrzeju Dudzie. Andrzej Duda po raz pierwszy prezydenturę objął szóstego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. Wygrał wtedy wybory z urzędującym prezydentem Bronisławem Komorowskim. Drugą kadencję Andrzej Duda rozpoczął szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, po wygraniu prezydenckiej batalii z Rafałem Trzaskowskim. szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Andrzeja Dudę w Pałacu Prezydenckim zastąpi Karol Nawrocki. W mediach pęknięcie w ocenie głowy państwa jest też widoczne od lat. Dla jednych to skompromitowany polityk, długopis na pasku Prawa i Sprawiedliwości, ułaskawiający partyjnych kolegów, dla drugich, mąż stanu, który cudownie uniknął podróży do Smoleńska, polityczny lider regionu z wieloma zasługami we wspieraniu Ukrainy w walce z rosyjskim agresorem. Dotrzymam słowa. Pęknięcie w społeczeństwie potwierdzają niemalże każde kolejne wybory, z prezydenckimi na czele, w wyniku których lada moment urząd obejmie Karol Nawrocki. My jednak postanowiliśmy zapytać Polaków o ocenę odchodzącego po dwóch kadencjach prezydenta. Dotrzymam słowa, bo jestem człowiekiem, który ma swoje słowo za świętość i zrobię wszystko, żeby zrealizować plan naprawczy Polski, o którym mówię w tej kampanii. To jest moja odpowiedzialność, Andrzej Duda podczas kampanii prezydenckiej w dwa tysiące piętnastym roku. Jak oceniasz prezydenturę Andrzeja Dudy? W badaniu panelu Ariadna polskie społeczeństwo jest, tak jak można było się spodziewać, pęknięte niemalże na połowę. Odpowiadając na pytanie, jak oceniasz prezydenturę Andrzeja Dudy? Najwięcej, bo dwadzieścia dziewięć procent badanych odpowiedziało zdecydowanie negatywnie.
dwadzieścia siedem procent oceniło ją raczej pozytywnie. Po czternaście procent odpowiedzi respondentów stanowiły zdecydowanie pozytywnie i raczej negatywnie. Nie miało zdania, a więc zaznaczyło opcję trudno powiedzieć, siedemnaście procent pytanych osób. Ja jestem prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej i powiem tak, nie będą nam tutaj w obcych językach narzucali, jaki ustrój mamy mieć w Polsce i jak mają być prowadzone polskie sprawy. Andrzej Duda podczas kampanii prezydenckiej w dwa tysiące dwudziestym roku. Sumując oceny pozytywne i negatywne widzimy, że w społeczeństwie nieznacznie przeważają przeciwnicy, czterdzieści trzy procent nad zwolennikami, czterdzieści jeden procent prezydentury Andrzeja Dudy. Te wyniki mogą być zapewne zaskakujące dla tych z obu stron politycznej barykady, którzy malują jego obraz w jednolitych barwach i jednowymiarowych perspektywach.